Hej, siemanko, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku z Sebo Pro 9 Pack Moda i gdzie my jesteśmy? Skąd my się tu wzięliśmy, nie? Dobra. Mianowicie sobie grałem pomiędzy odcinkami. Bo muszę kiedyś grać, bo to jest moja paczka modów, więc chcę na niej grać, nie? Rozumiecie mnie? Skąd mam teraz właśnie z tego tutaj cave'a, nie? Szukałem sobie tego wielkiego kanionu, mam te wszystkie itemy. I zmieniliśmy mody. Ja zmieniłem, dodałem Short Durability, jak widzicie. Prześpijmy się. Oh no. Dodałem Short Durability i dodałem... I zmieniłem z minimapy na Ray minimapę i już nie ma takich lagów. I ogólnie jeszcze co zrobiłem, to... Co dodałem? O tą bla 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 bla. Że jak machasz to tak ładnie to wygląda. I nie bójcie się, ja nie mam 3 serduszek teraz. Ja mianowicie mam 13 serduszek, bo jak widzicie 2, że to jest drugi pasek. Bardzo fajnie mi się spodobał ten mod. Bardzo fajnie. Dobra, co ja tu mogę wam wyjaśnić? Teraz ja myślę, żebyśmy sobie pozabijali spokojnie w ogóle. Nie spokojnie, bo ludzie lubią, jak walczę. Walki, wędrówki. O, tytuł. No, Obsidian dropie spoko. To wiem, że on Obsidian dropie, bo ja grałem na takiej paczce swojej. Te same mody. 37 modów już jest. Wow! Skąd mam tyle tych itemów ze skóry? Zobaczcie, ile tu tych krów jest. One się w kółko tutaj respią. Naprawdę. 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 Jeszcze bym chciał na odcinku teraz spojrzę, dobra, bo muszę. No właśnie w tym cave'ie. W tym kanionie wielkim. Tylko tam było tyle. Nie było tego strasznie dużo tam. Teraz dam sobie z tą radę. O, jeszcze bardzo ważne. Patrzę teraz. Baza. Dam sobie taki, o, taki. Dobra, szybko jeszcze tam skoczę wam pokazać ten kanion. Jest w ogóle nic, sam go zobaczę po raz pierwszy. Ten kanion widzę, że jest jakiś wielki. Wielki. Jakbym chciał wiedzieć, jak wielki. Bym chciał, wiecie, no, sobie po nim później pochodzić pomiędzy odcinkami. O Jezus. Ten kanion jest wielki. Wtyfy? Może wejdziemy? Dobra, co ja tutaj teraz mam robić? Nie wiem, nic nie zaplanowałem, więc na spontanie, więc do zobaczenia, cześć i na razie. Ja tutaj sobie jeszcze pokopię. A więc